Cześć, z tej strony MasterOld dziewięć sześć i zapraszam Was na szósty odcinek z gry The Sims trzy. Yy, zdecydowałem się w końcu to, na to, o czym Wam wspominałem w odcinku piątym, mianowicie zakupiłem sobie pierwszy... Yy, wymarzone podróże. Z kim ty rozmawiasz? No spoko. Yy, I... I za chwilę sobie pojedziemy, tylko pierw uznałem, że... Uznałem, że pierw sobie zakupimy Nagrodę Szczęścia Życiowego. Podróżujący bywalec, żeby mieć tańsze wyjazdy. Dobra. W ogóle, jak widzicie, teraz jest wtorek. Ostatni odcinek nagrywałem, to była bodaj, był bodajże piątek. No, uznałem, że ten, że pierw chcę zarobić na ten wyjazd. A, no i tak wyszło. Yy, mamy oprócz tego awans, mamy już piąty poziom yy, kariery naukowej, czyli opiekun roślin mięsożernych. Yy, jesteśmy trochę zestresowani, no ale był awans, mamy trzy tysiące kasy. I za chwilę pojedziemy, tylko możemy sobie z tą dziewczyną pogadać.
Flitzelka.
Czekajcie, tu mam myszkę.
Zebda. Zebda.
Mhm. No, pogadaj sobie trochę z nią. Dobrze ci to zrobi. Tak, wróć do domu. Sorry, nie wrócisz, bo jedziesz do... Jedziesz do Francji. W sumie zastanawiałem się nad Egiptem, ale... Tak. O, i od razu jest trochę taniej. dwieście pięćdziesiąt mniej. Dobra, to jedziemy do Francji. Także na trzy dni. Później sobie pojedziemy na kolejne. Ale to pierw musimy wizę zadbać, także jedziemy. Jedziemy na wycieczkę. No i ja się w tej chwili z wami żegnam i zobaczymy się, jak mi się gra wczyta. Jesteśmy już w Champs Les Sims. Poszukamy sobie jakichś przygód, co by zdobyć punkty wizy. Czy ty się chcesz zwolnić? Aha. Mm, skarb i punkty wizy. Pasuje, zamelduj się. Zdobędziemy punkty wizy i przy okazji mi zależy na antycznych monetach, bo chcę sobie zakupić kilka rzeczy, które widziałem, że można kupić. Yy... Tak. Mhm.
Zaraz ruszymy. Suszone jedzenie, dziesięć punktów wizy. Publikuj wspomnienie. Tak, to dostaniemy jakieś nagrody fajne. Mhm. No jeszcze mam tysiąc siedemset kasy. Nie. Yy, dobra. To miało być za nektarnią, tak? Nektarnia jest gdzieś tu, jak mnie mam. Odwiedź zapomniany kurhan. W ogóle coś mnie ciekawi. Tylko mam lekko niewygodnie i... Wiecie, jak się zmieniało poziom nachylenia? Aha, nie da się. Ja chyba za chwilę będę musiał zrobić przerwę na moment, ale... I, i tak do was wrócę. Myślę, że, ca że cały pobyt we Francji jeszcze tutaj poczekamy. Już? No to dobra. To wchodź. Mam tylko nadzieję, że mnie mumia nie zje. Dobra. Minecraft. Jak to niektórzy to, na to mówią. Zbieraj. Badaj.
Stubi Tuha. Suji Bada Hey.
Iryt. Mhm.
Marble Welzik. Ah.
Nie, nie, nie. Dobra. Nastąp. Przejdź przez drzwi. Usuń. O, monety. Zbieraj. Nastąp. Zbieraj. I badaj. Tak po prostu? Dobra, tu gdzieś torebka pieniędzy miała być. To zbierzemy. A ja na momencie muszę was opuścić. Dobra, jestem ponownie. E, nie. Wróć. Tak, i teraz czekaj. Ech. Nie jestem na biurku i mi się trochę źle gra. Dobra. No to usuń. I usuń.
Jestem ponownie, cały czas ktoś ode mnie czegoś chce. No, kop. Zbieraj, zbieraj. Weź. Ile? dwadzieścia pięć. Nie dużo, ale się przynajmniej zwrócą pieniądze za, za wycieczkę. Dobra. Przejść przez drzwi. Aha, teraz... O. Zbieraj. I... Czekaj. Jak to tu zrobić? Pociągnij do... Pociągnij. Przejdź przez drzwi. Zbieraj. Pociągnij daleko. Pociągnij. Pociągnij. Nastąp. Ogólnie takie pytanko. Czy mi się gra zwiesiła? I owszem. Mhm. No, ileż można. Tu jeszcze coś jest. O, dobra. Tu jeszcze coś jest, co zbadamy. Aha, ukryte przejście. Użyj schodów. Coś jeszcze? Dobra, tu coś. Zbierz łup. Badaj. Co żeś znalazł? Monety? Aha. O, relikt. To są te relikty? No cóż, nie pogardzę. Jak tam potrzeby? Zdrzemnij się. <clears throat> A, można więcej razy badać. Niepokoi mnie trochę te odgłosy, no ale...
Tak. Dziękuję. Wstałeś. Nic tam więcej nie ma, to chodź. Teraz trzeba dobrze pomyśleć. Zbierz łup. Weź. Tu coś jest. Zbieraj. Zbieraj. Badaj. Nastąp. I... Aha, jeszcze nie mamy. Mhm. Dobra, i potem wsuń klucz kamienny. Tu coś jest, także usuń. Tu jeszcze coś jest. Zbieraj. Zbieraj. Przejdź przez drzwi. Otwórz. Uuu. Wszystko. Taka mi się marzy w domu. Sobie kupię, bo na pewno się da. Ta dziura jest pusta. No w sumie logiczne. Aha, tu jeszcze coś jest. Zbieraj. Yy, nie. Pociągnij daleko. Mhm. To teraz pociągnij daleko.
Subakawati, Uni Per. Car.
Nie, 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 nie. Teraz pociągnij. I pociągnij. Aha. No to popchnij. Co tu mamy ciekawego? O, już się przestraszyłem, że mnie mumie chce zjeść. Szczątki. Niekoniecznie. Zbieraj. Zbieraj. Zbierz łup i badaj.
Eee, idź. Idź się jeszcze drzemnąć. Mhm. No dobra. Trochę będziesz bardziej przytomny. Pobadaj. Podaj nektar. To się powinno nazywać tak, jak się nazywa. Czyli podaj alkohol. I otwórz. No bo normalnie uznałem, że tu mumia jest. Jest. Mamy relikt. No ale idzie jeszcze tą skrzynię zbadaj. Mhm. No cóż. Tutaj ogólnie już nic nie widzę. No to dostarcz relikt. Dum, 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 dum. Antyczne monety i punkty wizy, tak? Niech ci będzie. Dobra. Przyjazne powitanie.
Jonah. Jonah Chush?
No i sorry. Nie było kiedy. Naucz się piosenki. Zie. Kęś. O, będziesz umiał śpiewać.
Lampashena gu pison
Dobra. A teraz skup obiekty.
Pisa
Co dla mnie masz? dwieście sześć. Aha, poziom wizy jeszcze muszę mieć. Dobra, a okazję. Okazję, co ja to chciałem? Francja. Mm. Dziennik podróży. Francja. O, już prawie poziom pierwszy. Dobra. To my musimy wrócić sobie do bazy wypadowej.
Labiglarl fundus.
Tam się umyjemy. O, gnomy.
No już? Szybko. Dobra, teraz czekaj do góry. Gdzie tu są jakieś wucety? Tu jest prysznic. Prysznic. No, szybko. Szybko. Możesz zjeść. Jeszcze się musisz wyspać jednak. Mhm. A potem szukaj przygód. <clears throat> W ogóle co my tu mamy ciekawego? Nektar. To mi się najbardziej podoba. Dwa z pięciu fragmentów. osiemset trzydzieści cztery simoleony. Ametyst, szlif gruszkowy. Markiza, diament. Bierz to, a potem szukaj. No jeszcze trochę. Jak tam potrzeby. Trudno. Co potem jeszcze ewentualnie użyjesz i zjesz na szybko. Mm. Wybaczcie na moment. Jestem już ponownie. I stwierdzam, że szybko nam się ta podróż skończyła. Nawet nie wiem, kiedy te trzy dni przeminęły. Także ty już wstawaj, nie ma do trzeciej. Jeszcze chcemy coś znaleźć. I przy dobrych wiatrach do nektarni skoczyć. Może być e, okazję. Wywiad o historii. Następnie mapa. Chcę iść do nektarni jeszcze. Z nadzieją, że zdążę. Mm. No, tu już jest koniec mapy. Co tu jest? Nektarnia.
Ha. No dobra. To czekaj, jak już tu jesteś. To niżej, niżej, niżej. Dobra. Kupuj. Już może najpierw przeglądaj, potem kup.
Sobidan Chipado. Hmm. Balia Bandaplan.
Mhm.
Amsun.
Wytwórca nektaru bierzemy. Nektos chyba nam nie starczy. No nie. Ale za chwilę powinno starczyć. Także będziemy sobie potem robili nektar. Mhm. No dobra, dobra. Jedź do niego. Teraz to jest ten facet, tak? Przyjazne powitanie na początek.
Nazri! Ozana!
No. Odwiedź. Okej. Przyjazne. Poznaj. A potem rób ten wywiad, bo chcę pierwszy poziom wizy.
Nibiwab Shi.
Chorndusa, Safin Amabat, Agawanaka.
<laughs> Yokola. Skipatuni Blabrako.
Zao.
Lurtsi Binabazine.
Ubo Yeshianiko?
Jeszcze za mało. No to jadymy. Poznaj. Przyjazny, poznaj, przyjazny, poznaj. No.
Oh, oh.
Sorry, że cię gnębię, ale dostałem zadanie.
Yee. Uwadat.
Rousey Bebs.
Lakas. Tuzi.
Ulalabats.
Oh, Guanda Blurts.
Mhm. Dobra, to jak uważasz, że jestem nudny, to śpiewaj. Zięta.
Oh.
Mozenib.
Oh.
Nar.
Uh, Jinka B. Zor.
Tak, tak, tak.
Dobiba Tul.
Dobra, da, dasz radę już teraz?
Han Zino.
Okej. Dzięki. Zamelduj się. Tym sposobem powinniśmy już mieć pierwszy poziom wizy.
Shebu Kizas.
Faktycznie daleko.
Uh, Jack Jack.
Mhm.
Snore.
Dobra, teraz mi oświetlcie, gdzie ta biblioteka jest. W pobliżu Szetau. Szetau jest tu. Nie. To jest Le Glir. To jest Szetau, nie? Tak, odwiedź. Gdzie jestem? Czyżby tu? Ja tu jakieś nasionko widzę w ogóle. Nie, zdawało mi się. dziesięć punktów wizy. Jest! Wreszcie. <clears throat> dwanaście godzin. Choineczka. To mnie lekko niepokoi. Teraz pytanie. Czekajcie. Hmm. Jak tu wejść? No i czy mi się uda? Jeszcze żyję. Hmm. Pomyślmy. Są zablokowane. Tu jest ogień. Mam nadzieję, pewnie mnie spali, ale kij. Tu coś mogę zrobić w fontannie. Poczekajcie znowu na moment, bo znowu ktoś coś ode mnie chce. Dobra, jestem ponownie. Już wiem, co trzeba zrobić. Mhm. Teraz przejdziemy przez drzwi. Okej. Gdzie poziom niżej czy wyżej? Aha, poziom wyżej. Chwilka. Teraz te są zablokowane, to te. Zbadaj. Mhm.
O, jest światło. Dobra, użyj schodów. Użyj schodów. Tu jest, tu jest jakiś klucz. A, do, do piwnicy u góry, tak? Fajnie. No, ale jakiś skarb znaleźliśmy przynajmniej. Jedyny plus. Czy ja jestem uwięziony?
Numbo. Ah, mm-hmm.
Nie! Co ja teraz mogę <laughs> zrobić? Czy ja mogę jakoś tam zeskoczyć?
Orbala.
Czy w ogóle może spróbujmy wrócić do domu? Czy mi się uda? Dobra. Za chwilę, za niedługo sobie znowu pojedziemy do Francji. I mm, pokombinujemy dalej z Szyta de Langrab. No cóż, a ja myślę, czy już będziemy kończyć ten odcinek, czy nie. Tak, yy, mam nadzieję, że... No, chyba będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. I trzymajcie się, no i do zobaczenia w odcinku siódmym.